Witam was, ja jestem Sneaky Hunter, a to jest gra Battlefield 3. Dzisiaj sobie może troszeczkę pogramy na mapie Operacja Firestorm. Ognista burza. Tutaj wsiadłem do jakiegoś gościa do helikopterka. No i lecimy. Co robić? Mam nadzieję, że gość lepiej ogarnia helikoptery ode mnie. Od razu powiem tak, ja jestem słaby w tą grę, dlatego nie hejtujcie mnie za to, że będę lamił czy coś. No ale wiecie, każdemu się musi zdarzyć taki czas, kiedy musi zagrać w porządną grę na pececie. A że ja jestem dzieckiem konsolowym, to ciężko, nie? O, szurerem, jest! Kurde, jest! Dwóch zabiłem, jaki fart! Nie wiem, jak to zrobiłem, ale udało się. Super. Gościu widać, że ogarnia dobrze, więc może też być dobrze. Co? Trzeci frag? Jakim cudem? O kurczę, lokują na nas. Uciekaj! A, Boże, czy ty to ficisz? Ale nas mocno strzelili. Dobrze, ląduj, ląduj, ląduj. Ja będę teraz strzelał do nich na odległość. Wait. A! No Jezu, ludzie, co wy robicie? No cygany jedne, no dobrze, Miszu, czemu mnie wyrzucił? Trudno. Jest to pierwszy odcinek z gry Battlefield na moim kanale. Jak nie wiecie, to kanał, jak jeszcze nie wiecie, kanał prowadzę z moim bratem, Debartkiem. Kurde, no czemu on na mnie nie poczekał z tym czołgiem, no? Razem z moim bratem Debartkiem. On ma bardziej taką stronę vlogową tego kanału, prowadzi tam vlogi typu unboxingi i tak dalej. Ja bardziej część gamingową, czyli różne ciekawe gierki. Nie, nie wysadzaj tego, proszę cię, nie rób, nie rób tego. Jest, dobrze. Frajer. Dobra, lecimy. Jakiś gościu widać, że umie prowadzić. No, chociaż nie wiem, czy umie. Dobra, ciśniemy. Z tego co widzę, przegrywamy 400 punktami. Jeszcze wszystkie punkty są ich. Masakra. Dobra, ale może nie będzie aż tak źle. Co ty robisz, skubańczy jeden, tutaj są wszędzie, tyle ich jest.
Oj, dobrze, nie zauważono. Ja tutaj mam ważniejsze problemy. Właśnie, mam przecież skooptowanego tego pistolecika. Ała, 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 ała. Będzie ciężko, bo muszę tutaj teraz wbić ładnie. Niech od razu powiedz. A, mogłem zacząć do niego strzelać z tego shotguna. Poszedł, ty to widzisz. Nikt tego nie widzi oprócz mnie. Ja też pewnie tego nie zobaczę. Jak oni mogą mnie tak zabić brutalnie? Wezmę sobie coś ogarniejszego, bardziej ogarniętego. M416 może być. Seriously, why did you do that? Say me, why did you do that? Wezmę sobie ten G90. Jakby ktoś nie wiedział, to jest to broń z dodatków. Nie wiem, z którego dodatku, ale wiem tyle, że jest to broń z dodatku. Kurde. Tam jest. No nie. O, trafiłem gościa, jeszcze trafiłem w głowę. Jest latarka taktyczna. Potrzebuję zamku taktowego, bo on jest silny. A, no kurde, jeszcze miał tak mało HP. Więc mogłem tylko do niego wymierzyć i wypadł. No trudno, 19 HP. Ale kurde, nie ogarnąłem. Słabo, słabo. Nie ma co. O fuck. No, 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 please. No jak on mógł mi to zrobić? No kurde, frajerzy po prostu. Tyle powiem w tym temacie. Nikt mnie nie lubi w tej grze. Ale mam pomysł, że trzeba się skampić. Muszę sobie statystyki poprawić, mam tylko 250 na plusie, a to nie jest dobrze. Czołg, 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 czołg. Dobra, już nie zdążę, nie zdążę. Jest, zdążyłem, fajnie. Mamy naprowadzaną PZ-kę, opancerzenie i co tutaj mamy jeszcze? CITV, trzecie miejsce w czołgu do namierzania. No tak, naprowadzoną PZ mamy opancerzenie. Aha, i dym maskujący, właśnie, bo wiedziałem, że są trzy sloty. I wiedziałem, że mam każdy zapełniony. I mam jeszcze CITV, który nie zapełnia w ogóle slotów, dlatego są cztery rzeczy. Okej, ale widzę, że to jest duży serwer, więc najbardziej sądzę teraz. Jakim fartem? Spoczko, spoko. Ała, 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 dobra, szybko XX. O nie. Ktoś mi trafił, ale no tylko 4 HP, to chyba przez to opancerzenie. Uff, jest trafienie.
Dobrze, pięknie trafienie. Znowu trafienie, unieruchomienie pojazdu. Nie trafiłem, kurde, ciężko. Jest, zniszczenie pojazdu, ale on tam nadal jest. Dobra, padł. Nie jest tak źle nawet, powiem wam szczerze, że nawet jest dobrze, bym to nawet powiedział. Strzelaj, strzelaj, ziomeczku. Muszę się pilnować, bo tutaj widzę, że jest tyle gości, którzy mogą mieć C4. To widać, że mogą mieć C4. No nie, no strzelaj, że do niego od początku, a nie kurde. Ten działkowy jest strasznie słaby, ja to już zabiłem tylu. Fuck. O, RPG. Jak on to zrobił, że mnie na hita z RPG zdjął, jak ja miałem prawie całe HP. Cheater na pewno oszust jakiś. Dobra, ale nie jest źle, mamy plus 4 statystyki. Dobra, ja tutaj wezmę do helika, jak zdążę. Wejdź do akcji. Jest, dobra, zdążymy do helika jeszcze. Tak, zdążymy, bo czysto, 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 czysto. Ej, kurde. No jaki frajer, no kuźwa, helika kradnie i jeszcze nikogo nie weźmie ze sobą. Dobra. Jestem na działku, to też fajnie, bo tutaj widzę, że ludzie biegają tak tempo, że można ich fajnie zabić. Bardzo prosty jest ten tryb. Jest to właśnie tryb podbój. No i co ja wam mogę powiedzieć o tej grze? Pewnie się teraz będziecie zastanawiać, ale czemu ty nie grasz w Battlefielda tego? Czwórkę, on jest nowszy, Hardline'a czemu nie grasz? Hardline'a miałem, bo tam była ta beta, ale nie ściągnąłem go, tak, więc nie mogłem go użyć. No niestety, bo wtedy akurat mi komputer nie działał. Dlaczego nie gram w BFA 4? Bo go zwyczajnie nie mam, mam go tylko na Xboxie. A poza tym on jest, z tego co wiem, łatwiejszy od BFA trójki. A poza tym jak już mam na Xboxie, a go przeszedłem, to po co mi kolejny? Więc nie kupuję specjalnie, żeby nagrać z niego. Takie życie. <clears throat> O nie, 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 nine, nine, nine. Giń. Miał Javelina. Rzeźnik zatrzymany 60. No nieźle mi idzie nawet. Plus 7 statystyki to nie jest wcale źle. No weź ty szczeluj, szczeluj Bonnie. Namierzają w nas cały czas. Niedobrze. Niedobrze, niedobrze. Dużo ich tutaj też jest bardzo. To jest serwer 64 osoby, czyli 32 na 32. Raz nawet grałem chyba 64 na 64, ale to po prostu było masakra. Mała... Przepraszam, nie umiem się wysłowić, to jest dopiero początek kanału, a więc ludzie, to się jeszcze ogarnie wszystko. Au, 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 dajcie mi go zabić, dajcie mi go zabić, dajcie mi go zabić.
O fuck. Wychodzę, wychodzę, bo tank tam jest, ja wolę nie ryzykować po prostu. Au, dobra, dobra, padnę teraz, padnę, padnę, padłem. Z QBB95 to jest broń dla medyka albo dla wsparcia. Wsparcie. Dobra, jeszcze ogarnę staty dzisiaj na tym odcinku. <laughs> Jest, uch, jeden wynum. O nie. No i co oni robią, no. Luneta dwukrotna, dwunastokrotna jest bardzo dobra na tą mapkę, polecam wam ją. Jaką ma broń? M45? Coś takiego chyba. Przydałby mi się właśnie zamek dwutaktowy, dlatego że nie trzeba po strzale, jak tutaj widzicie, to muszę zrobić tak, żeby dopiero przeładować. Tam był gościu, widziałem. Czasami sam strzał. Tak jak mówię, jestem słabym snajperem. Jeszcze wam nie wiem, czy wam to powiedziałem, ale jestem słabym snajperem. Dopiero ćwiczę... Ała, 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 ała! Dopiero ćwiczę bycie snajperem. I na razie jest tak na dwójkę, przynajmniej nie na jedynkę, nie? No to da się jeszcze przeżyć tą dwóję. Kurde, tam powinien być ziomek. Go nie ma, już wsiadł do czołgu, już wsiadł do czołgu. Jak ja to przeżyję, to jestem po prostu koksem. Bo mnie goni jakiś ziomek. Oła, no nie, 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 padnę, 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 padnę. Padnę, tanki mnie gonią. Cały czas coś do mnie strzela. Nie, ja tego nie przeżyję. Nie ma szans. Dobra, żegnam się z życiem. Kurde, coś się baguje ekran, nie wiem czemu. Nie wiem, o co chodzi. Żyję jeszcze. What the fuck, jeszcze żyję. Uciekam. Dajesz. Sneak Hunter. Będzie 1000 łapek, jak przeżyjesz. Przeżyłem. Dobra, jeszcze mi się życie nie regeneruje, a już mówię, że przeżyłem. Dobra, jak przeżyję jeszcze 10 sekund, to 10 łapek ma być. Tam jest ziomek, nie chciałem zabicie. Dobra, ma być 10 łapek pod filmikiem. Bo ja przeżyłem. Ja tam spełniłem swoje. O no, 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 gdzie on jest? Dobra, padł. Jest dobrze. Miał PP 2000, to nie interesuje mnie to. Trzeba teraz przykampić ostro snajpereczką. Mam snajperkę JNG z celownikiem balistycznym, z dwójnogiem, przepraszam. Ała, o ja pierdzielę, tam jest ich pełno.
Padłeś! Ha, ha, ha. Ja, ja, ja. 95 strzelec wyborowy. To jest plus u snajperów, że jak strzelicie raz, a porządnie, czyli na przykład w głowę, a jesteście daleko od przeciwnika. Ała, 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 dobra, dobra, poddaję się, poddaję się, poddaję się. Dobra, widzimy się za chwilkę, jak mi się życie zregeneruje. Ja tutaj mam zamiar przeżyć, ja tutaj też sobie rozstawię swój znacznik. Rozstawię sobie też czujnik TUGS. Rozłóż to, dobra, rozłożyło się. No way. No way, czy wy to widzicie, ile ich tam jest? Czy wy to widzicie? Ja się... No, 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 no nie. Ścisnął mnie ładnie. Przyznam mu to. A czemu on tak do mnie strzelał, jak on miał M39MR? M39MR to jest karabinek wyborowy, z tego co wiem. No to mógł mnie ścisnąć z tego, no ale... Dobra, nieważne. Na plasterku bekonu, bekonu. Seriously, tank do nas przyjechał? No to fajnie. To tak to by się naprawdę przydał. Okej, spoko, spoczko. Ja już tu ogarnę. Dobra, o kurde. Wbił nam jakiś. Może być niebezpiecznie. Dobra, zabicie wroga. Jest świetnie. G18 to jest świetny pistolecik, który strzela bardzo szybko. Lepiej niż 93R, bo 93R jest strzela seriami. T9 to Anahita, jak on mnie zabił? What the... Dobry ten gościu był. Dym maskujący lekki KM. On mnie zabił na hita, ale jak? Niech mi ktoś powie, jak on mnie zabił. Gdzie on jest? Gdzie ja się chcę zrespić? Gdzie ja się chcę? No fucking way. Nie żartuj sobie ze mnie. Nie, proszę, nie, nie żartuj. Ja tu chcę po prostu... Zajęć. Jak mi przykro. Trzeba było mi udostępnić czołg. Dobra, może mi się uda coś ogarnąć jeszcze tutaj. Bo już tak naprawdę runda kończy, że to przegraliśmy i to z Kretesem. Jak widzicie, wszystkie cele nam przejęli i się utrzymują z tym. Ale ja mam statystyki na plus 6, to jest bardzo dobrze jak dla mnie. Bo jestem słaby, tak jak wam mówiłem w Battlefielda. To już wam na pewno teraz mówiłem, że jestem słaby w BFA. No to teraz troszeczkę sobie poprawiłem statystyki.
250 na plusie to tylko brzmi dobrze. Proszę we mnie nie namierzać. Na plasterku bekonu. Wiecie co? Czułek pokazał twarz. Straszne. Dobrze, dostał unieruchomienie pojazdu, świetnie. Zacnie, naprawdę. Dobrze, dostał i zabicie wroga, double kill. Puśćcie mnie, proszę mnie puścić. No gdzie on jest? Ktoś do mnie strzela z RPG, a ja nawet nie wiem, gdzie on jest. Czemu życie, że... Ała, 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 dobrze, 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 dobrze. Tylko nie bijcie. A, zabili mnie z ładunków C4. Szkoda. Ale teraz mamy statystyki plus 7, jest jeszcze lepiej. Trzeba poogarniać troszeczkę tutaj tanka, bo w sumie nie wiem po co. Tak naprawdę. Medyka sobie poogarniam. Weźmiemy sobie AEH. Shakazu Hakuna Matata. Nie, no jak mi przykro. Aż Kasper, aż Kasper. I co ja mam tu zrobić? Nie wiem, może mi ktoś powiedzieć, co ja mam tu robić jako ten medyk. Ja wychodzę. Bo ja wychodzę. Masterczułek pokazał twarz, co sądzicie? Tak, wymuszam komentarze, pytam się was o co... Pytam się was... Kurde. Dobra jest ten skoptowany, tylko że ciężko z niego trafić. Dobra, jak tam się wbija, tam jest dużo snajperów, jak tam będzie też, to będzie po prostu masarnia. Kurde. Ała! No co to było? No jak on to zrobił? Szkubany jeden. Szkubańczyk. Szkubans. Szkubańczyk. Dobra. Zaraz będziemy musieli kończyć, bo zaraz mi się czas skończy. Nie wiem, czemu nie umiem ogarnąć tego frapsa. Kupiłem go i nie umiem go ogarnąć. Nie rozumiem, jak to zrobić. Jak on jeździ. Dobre, dobre. Nie jest źle. Jest! Nie mamy wszystkich celów. Ups, ktoś do mnie strzela. Pomijam ten jakże ważny fakt. Cisnę dalej. Moje plany nie zatrzymywać. Jest! Przyjąłem flagę, co?
Nie trafiłem. Ała, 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 wypuść mnie, wypuść mnie, wypadnę, padnę, padnę jak nic. Na plasterku bekonu. O, padłem. Statystyki już na plus 6 znowu. Znowu wracają do poprzednich statów. Kurde, jakiś gościu nie ma w ogóle dogtagów, ale ma 10. rangę komandosa. Czemu ja mówię cały czas komandosa, jak to jest pułkownik? Coś by wypadało sobie wziąć sensownego. I sądzę, że... Ajka, no nie wiem, no nie. No kto tak zepsuł ten czołg? To debil. Wstawaj. Jest, dostałem jeszcze 100 punktów za uleczenie medyka. Dobra, więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku z Battlefielda. Widzimy się w następnym odcinku. Możliwe, że nagram go jutro, chociaż wątpię, dlatego nie spodziewajcie się jutro odcinka. A więc na razie, cześć i widzimy się w następnym odcinku.